Literatur fantastyczny.
Witajcie na kanale Literatur Fantastyczny. Z tej strony Michu i zapraszam na kolejną odsłonę cyklu Klasyka Fantastyka, w której prezentuję starsze książki co najmniej piętnastoletnie. Książki Johna Morressey'ego znajdują się w kanonie fantasy przygotowanym przez Andrzeja Sapkowskiego. Chodzi o serię o czarodzieju Kedrigernie, która niemal w całości została wydana w Polsce. W rodzimym języku przeczytamy wszystkie powieści i zbiór opowiadań. To humorystyczna fantastyka, choć w przypadku pierwszego tomu nie wybrzmiewa to tak jak u Pratchetta czy Holta. W Głosie dla księżniczki poznajemy Kedrigerna, jednego z założycieli gildii magów oraz bardzo szanowanego i potężnego czarodzieja. Jego specjalnością są tak zwane przeciwzaklęcia, czyli czary odwracające i naprawiające skutki działań innych magów. Punktem wyjścia fabuły jest zebranie gildii, na którym reszta członków postanawia przyjąć do ich grona alchemika, przedstawiciela znienawidzonej przez Kedrigerna profesji. Tylko nasz bohater sprzeciwia się takiej decyzji, a po tym jak nikt go nie poparł, postanawia zrezygnować z członkostwa w gildii. W wyniku splotu różnych okoliczności buduje domek w odległym miejscu, gdzie zamierza zamieszkać i poświęcić swój czas na studiowanie magii. W pewnym momencie spotyka gadającą żabę i postanawia ją odczarować. Ta okazuje się piękną księżniczką, przeklętą przez potężną wiedźmę. Niestety Kedrigern się pośpieszył i przeciwzaklęcie nie udało się w stu procentach. Księżniczka, choć odczarowana, zaczęła mówić jak żaba. Przez znakomitą większość książki czarodziej próbuje przywrócić księżniczce głos. Stąd tytuł. Skoro jest to humorystyczna fantastyka, warto omówić jej potencjał humorystyczny. Z pewnością nie jest to Pratchett, Adams czy nawet Gaiman. W Głosie dla księżniczki pojawia się tak naprawdę zaledwie kilka gagów, choć przy niektórych zdarzyło mi się głośniej wypuścić powietrze nosem. Na przykład przy sposobie, w jakim czarodzieje mieli odzyskać zagrabiony skarb. Dowcip książki budowany jest raczej na niecodziennych sytuacjach, w których swoich stereotypowych bohaterów, potężnego czarodzieja i zaklętą w żabę księżniczkę, stawia John Morressy. Dość zabawne są także relacje łączące Kedrigerna i pozostałych magów. Kedrigerna i zdobywających uznanie alchemików oraz Kedrigerna i barbarzyńców najeżdżających cywilizowane tereny. Choć teoretycznie jest to powieść, rozdziały zbudowane są jak małe opowiadania, przy czym większość skupia się na różnych próbach odczarowania księżniczki. Mocną stroną książki są świeże pomysły, których raczej nie spotykamy w historiach o magach i wojownikach. Kedrigern ceni sobie bowiem domowe zacisze, nienawidzi za to podróży. Jednocześnie jest jednym z najpotężniejszych magów, co tworzy bardzo ciekawy kontrast, będący podstawą kolejnych pomysłów fabularnych Morrissey'ego.
Zalety powieści, czyli niecodzienne ujęcie klasycznych tropów, sielska atmosfera domku na uboczu i nieśpieszna fabuła, mogą jednocześnie zostać uznane za wady Głosu dla księżniczki. Nie ma tu wielu magicznych pojedynków, walk na miecze czy skomplikowanych politycznych intryg. Jest za to rozwijająca się relacja Kedrigerna i księżniczki, która tak naprawdę pcha tę fabułę do przodu. Poza samą końcówką brakuje tu także porządnej, heroicznej akcji. Mi nie sprawiało to problemu, ale wiem, że nie każdy czytelnik tego oczekuje po fantastyce. Podsumowując, Głos dla księżniczki to solidna, lekka i dość wesoła fantastyka, pozbawiona jednak humorystycznych wodotrysków, do których przyzwyczaili nas giganci gatunku. W interesujący sposób łączy ograne już schematy z nowymi pomysłami fabularnymi. Nie wiem, czy wystarcza to, by uznać ją za element kanonu fantasy, ale z pewnością lektura książki Morressy'ego nie jest straconym czasem. Oceniam ją na sześć na dziesięć.
Literatur fantastyczny.